Czy Solana umiera? Zauważmy, że Solana przebiła dzisiaj poziom dwustu dolarów, czyli mamy wzrost o ponad pięć procent względem trendu wzrostowego z lipca. W styczniu zaliczyła ogromny wzrost, tutaj celując niemal prawie w trzysta dolarów. A analitycy przewidują wzrost nawet do trzystu osiemdziesięciu dolarów, jeśli to wsparcie się utrzyma. Ogólnie rzecz biorąc, rynek spadł o kolejne jeden procent. Wolumen wzrasta jednak, ale wciąż jesteśmy w fazie strachu, tak jak widzicie na indeksie strachu i chciwości. To nie był dobry tydzień dla krypto. Szczerze mówiąc, luty jak dotąd to fatalny miesiąc. Zaczęło się od mega agresywnej polityki rządu Trumpa i od tego czasu mamy powolne krwawienie. Ale pojawia się światełko w tunelu. Jak pisze Felix Hartmann, wygląda na to, że jesteśmy blisko dołka. Tokeny A I straciły osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent swojej wartości, ale jakościowe alty, takie jak Solana, wróciły do długoterminowych linii trendu, kasując nadmierny wzrost z kwartału ostatniego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tym samym nastroje są totalnie zrujnowane, a to często jest najlepszy sygnał na zakupy. Dlatego bogactwo z B T C napędzało alty, ale era E T F-ów to zmieni. Fink przewiduje, że E T F-y na Solanie, które będą już wkrótce, w przeciwieństwie do B T C i E T H, nie mają presji sprzedażowej. Same napływy kapitału mogą stać się tym, czym w poprzednich cyklach były listingi na Coinbase czy na Binance. A więc ponownie, czy Solana jest martwa? Absolutnie nie. W skali miesiąca Solana jest na plusie aż dziewięć procent. Mimo szpili w połowie stycznia nadal jesteśmy nad wodą. Szczerze mówiąc, teraz może być dobry moment na kupno Solany. Oczywiście to nie jest porada finansowa, ale kupowanie Solany w tej cenie i trzymanie jej może przynieść spore zyski przy odbiciu kursu wraz z zaakceptowaniem E T F-ów. To nie jest fizyka kwantowa. Im taniej kupisz, tym lepszy masz punkt wyjścia. Solana pozostanie popularną walutą, szczególnie wśród memów i agentów A I. Tokeny z ekosystemu Solany nadal mają wzrastający wolumen obrotu, który dzisiaj wynosi sto trzydzieści pięć miliardów z dobowym wzrostem niemal o czterdzieści procent. I tu pojawia się token, który może zrobić nawet stukrotność. Oto Solaxy. To przedsprzedaż. Pierwsza na świecie warstwa druga dla Solany. Zauważcie, że na ten moment oferują dwieście dwanaście procent nagród za staking, oczywiście w skali roku. Dokładnie dwieście dwanaście procent. Chociaż jeśli śledzicie nasz kanał, to wiecie, że Solaxy już wielokrotnie oferowało takie nagrody, bywały nawet dużo wyższe. Ale jak zawsze w przedsprzedażach, im szybciej wejdziesz w projekt, tym taniej kupisz tokeny i tym wyższe nagrody masz za lojalność, bo właśnie na tym polega staking, że wierzysz w ten projekt. Ta przedsprzedaż sprzedaje się błyskawicznie. Zebrali już ponad dwadzieścia milionów dolarów, a więc jeśli chcesz kupić taniej, to właśnie teraz może być ten moment, a link do tego projektu znajdziesz oczywiście w opisie filmu.
Co oznacza podwyżka ceny za te dziewiętnaście godzin? W każdej rundzie przedsprzedaży, gdy osiągną określony cel, a teraz ten cel wynosi dziewiętnaście milionów sześćset trzynaście tysięcy dolarów, podnoszą cenę. Im wcześniej wejdziesz, tym większy pakiet tokenów dostaniesz za tę samą kwotę. Oczywiście widzieliśmy już wiele takich przedsprzedaży, które eksplodowały, zwłaszcza gdy oferują coś nowego i unikalnego. Myślę, że warstwa druga dla Solany, która ma rozwiązać kluczowe problemy tej sieci, czyli zatory, nieudane transakcje i ograniczoną skalowalność, to może być przyszłość blockchaina, która odblokuje pełny potencjał ekosystemu Solany. Bo Solana jest potężna, ale ma swoje ograniczenia. Pamiętasz dzień, kiedy wystartował TrumpCoin, który właśnie jest postawiony na Solanie? Solana się totalnie zawiesiła. To spowodowało problemy w innych sieciach. A Solaxy właśnie chce to naprawić. Oczywiście nie wszyscy przejdą teraz do Solaxy, ale nawet jeśli część użytkowników się przeniesie, to da to Solanie więcej przestrzeni na działania i rozwój. A więc Solaxy to może być przyszłość technologii warstwy drugiej. Oferuje elastyczność, wydajność, niezawodność. Rozwiązuje problemy zatorów. Tokeny możesz kupić kartą na stronie, możesz kupić je też na sieci Solana, możesz je kupić też na sieci E T H. Prawdopodobnie jesteśmy blisko prawdziwego dołka rynku krypto, a przed nami jest odbicie. Więc może wkrótce zobaczymy długo wyczekiwany alt season. Pamiętaj jednak, że to nie jest porada finansowa. Zawsze rób własny research przed inwestowaniem, bo ja nie jestem doradcą finansowym i to nie są porady inwestycyjne. Ode mnie to wszystko na dziś, a ja bardzo chętnie usłyszę Waszą opinię na temat tego projektu i przyszłości Solana.